Witam serdecznie w kolejnym odcinku Mundialu w Pigułce. Kolejny odcinek mundialowego podcastu, w którym omawiam wyniki meczów Mistrzostw Świata Katar dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i zacznijmy może od meczu naszego, czyli Polska-Argentyna i można powiedzieć zwycięska porażka drużyny Czesława Michniewicza, gdyż przegraliśmy co prawda zero do dwóch, ale uratował nas e, bilans bramkowy, który mm, zrobiliśmy sobie w meczu z Arabią Saudyjską, choć tak naprawdę był moment, gdzie ratowała nas klasyfikacja fair play, ale na szczęście no, zawodnik Arabii Saudyjskiej wyciągnął do nas, można powiedzieć, pomocną dłoń i pomógł nam przejść tą fazę grupową. No i co można powiedzieć o tym meczu? No, wszyscy raczej spodziewaliśmy się, yy, można powiedzieć, dwupiętrowego brytyjskiego autobusu i obrony Częstochowy i tak było, bo nasza ofensywa tak naprawdę za bardzo mm, nie istniała. Tak naprawdę jedynym tam warte zapamiętania był rzut rożny, gdzie piłkę na głowę dostał Kamil Glik i mało brakowało, a pokonałby Emiliano Martineza. Tak właściwie to przez cały mecz nie było nic. No tak, zresztą widać po liczbie strzałów, Argentyna już w pierwszej połowie oddała siedem strzałów, więc to pokazywało dysproporcje, jakie były w tym spotkaniu. No ofensywnie naprawdę nie istnieliśmy i to jest troszeczkę no, przerażające, mając taki potencjał, jaki się ma w ofensywie, że my tylko stoimy, choć jak podkreślał Czesław Michniewicz, no tutaj y, mieliśmy na pewno wie, wiele do stracenia. No, na pewno należy pochwalić Wojciecha Szczęsnego, no kolejny wybitny występ bramkarza Juventusu i aż w sumie ża- z żalem się słucha, że to będzie prawdopodobnie jego ostatni mundial, a jeszcze z większym żalem, kiedy chodzą pogłoski, że być może w dwa tysiące dwudziestym czwartym zakończy karierę, bo trzeba odnotować, że Szczęsny jest trzecim bramkarzem w historii Mistrzostw Świata, który broni dwa rzuty karne. Pierwszym był nasz legendarny Jan Tomaszewski, a drugim w dwa tysiące drugim roku Amerykanin Brad Friedel, więc tutaj no naprawdę Szczęsny po tych blamażach w turniejach od czerwonej kartki na Euro dwa tysiące dwanaście, przez kontuzję na Euro dwa tysiące szesnaście po meczu z Irlandią Północną, przez babole z Senegalem, gdzie nie dogadał się z Janem Bednarkiem i poszła akcja, poszedł gol dla Senegalu, przez samobuja w meczu ze Słowacją, to tak naprawdę można powiedzieć, że tymi mistrzostwami odkupuje wszystkie swoje winy, buduje swój pomnik i tak naprawdę no, <clears throat> co tu dużo mówić, jeżeli nie dostanie miejsca w jedenastce turnieju, to naprawdę będę bardzo zaskoczony tą decyzją. No co tu może cieszyć? Tak naprawdę cieszy też wynik, cieszy to też, że <clears throat> jakoś tam wytrzymaliśmy ten mecz, dlatego że fizycznie już w końcówce to mm, nie za dobrze wyglądało, bo już było widać troszeczkę, że słanialiśmy się na tych nogach i już, że nie, nie dawaliśmy rady biegać i w sumie co tu jest jeszcze warte odnotowania? Na pewno to, że dzisiaj weszło kropka com podało informację, że Czesław Michniewicz z automatu miał taką w sumie tajną klauzulę, która mówiła, że jeżeli awansuje do jednej ósmej finału Mistrzostw Świata, to jego kontrakt zostanie przedłużony. Uważam, że to przed meczem jednej ósmej finału nie jest to najlepszy moment, aby rozpatrywać, czy to jest dobry pomysł, czy to jest zły pomysł. Tak, też nie uważam, że nie powinno się krytykować piłkarzy za ten wczorajszy mecz, bo jednak, co by nie mówić, wykonali swoje zadanie i tak naprawdę uważam, że <clears throat> czas na podsumowania przyjdzie dopiero w momencie, gdy z tego mundialu odpadniemy. Oczywiście oby ten czas przyszedł jak najpóźniej, najlepiej osiemnastego grudnia, choć no, rywal na naszej drodze mm, nie jest najłatwiejszy. Gramy z Les Bleus, czyli z aktualnymi mistrzami świata, tam gdzie są tacy piłkarze jak choćby Kylian Mbappé z Paris Saint-Germain, Antoine Griezmann, który zawsze na mundialach łapie jakieś takie pozytywne flow i Ousmane Dembele, ale o tym meczu szerzej sobie pogadamy po jego rozegraniu, a więc jak kibicujecie biało-czerwonym, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, a my przechodzimy do następnych meczów. Równolegle z naszym meczem był rozgrywany mecz Arabia Saudyjska przeciwko Meksykowi. No Meksyk wiedział, że musi strzelać bramki i strzelał i tak naprawdę przegrał z nami tak naprawdę tylko jedną bramką, bo gdyby tutaj powiedzmy byli troszeczkę Meksykanie skuteczniejsi, bez dwóch spalonych i bez fenomenalnych interwencji bramkarza Arabii Saudyjskiej, to prawda jest taka, że już nas by w tym turnieju nie było, więc myślę, że do tego Rolls Royce'a, które dostali piłkarze Arabii, to do Rijadu trzeba wysłać nie wiem, jakiś dobry trunek dla zawodników Arabii, chociaż nie wiem, czy im tam religia pozwala na spożywanie alkoholu, ale mniejsza o to, no po prostu wysłać jakiś fajny prezent. No i wartym odnotowania jest to, że pracę traci w reprezentacji mm, Meksyku Gerardo Martino, trener, na którego było w kraju wielkie narzekanie i tak naprawdę można powiedzieć, że po ostatnim gwizdku został zwolniony. Wszyscy tak naprawdę odetchnęli, i sam trener, i meksykańscy kibice, i być może meksykańscy włodarze, że będą mogli sobie poszukać nowego trenera. A kto nim będzie? No nie wiadomo, być może poszukają w Meksyku, być może poszukają w Europie, tego się dowiemy w najbliższym czasie. Zaś jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, to mimo wszystko wielkie brawa dla nich za ten mundial, dlatego że podopieczni Hervé Renarda nie grają w jakichś wielkich klubach, właściwie grają tylko u siebie w Lidze Arabskiej, więc tak naprawdę ciężko było weryfikować ich poziom. Część tych piłkarzy była też tylko rezerwowymi w tych klubach, więc tym większy szacun dla Hervé Renarda, że potrafił przygotować ten zespół tak, jak to zrobił, i myślę, że ten trener powinien w końcu dostać szansę w jakiejś bardziej czołowej reprezentacji, no bo powiedzmy sobie, że prowadzenie Zambii, czy Wybrzeża Kości Słoniowej, czy teraz yy, Arabii Saudyjskiej to nie są jakieś elitarne drużyny. Uważam, że powinien dostać szansę w jakimś takim średniaku europejskim, nie wiem, pokroju Polski na przykład. No ciekawy jestem, jakby się jego metody sprawdziły w naszym kraju, więc Arabia Saudyjska bez kompromitacji, co prawda nie wychodzi z grupy, ale wygrana z Argentyną na pewno będzie pamiętana przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas. I przechodzimy do grupy, gdzie grali Francuzi, Duńczycy, Tunezyjczycy i Tunezja i tak dalej. Więc Francja właśnie przegrała z Tunezją mecz jeden do zera, choć trzeba powiedzieć, że Francuzi grali tak naprawdę drugim garniturem, dziewięć zmian w stosunku do tego, co było wcześniej. Grał między innymi tylko Rafael Varane, więc to pokazuje, że Didier Deschamps chciał po prostu dać odpocząć swoim zawodnikom przed meczem jednej ósmej finału, choć wtedy nie wiedzieli, czy to będzie Polska, czy to będzie kto inny, więc myślę, że akurat, że Francuzi będą bardziej wypoczęci, choć naszą szansą jest to, że może nie będą w najlepszym rytmie meczowym i uda nam się to wykorzystać. No Tunezyjczycy też na pewno wielki szacun za walkę. No nikt się nie spodziewał, że wygrają z Francją. Dla nich mimo wszystko nawet, bo mieli do ostatniego meczu szansę na wyjście z grupy, więc to już daje naprawdę dość solidne podstawy na przyszłość. I ostatni mecz, no i tutaj naprawdę sensacja. Rew-, rewo-, re-, rewelacja Euro dwa tysiące dwadzieścia, półfinalista, duński dynamit, czyli reprezentacja Danii, no stała się, można powiedzieć, pół żartem, pół serio, trochę niewybuchem. Przegrali z Australią, z popularnymi Socceroos jeden do zera i jadą do domu, no jadą do domu, no kto by się spodziewał, że po takim Euro, no drużyna, która jako jedna z pierwszych zapewniła sobie kwalifikacje w mistrzostwach, drużyna, która w Lidze Narodów pokonywała Francję. Naprawdę nie wiem, co tam się wydarzyło, choć trzeba odnotować, że w tych mistrzostwach tacy gracze jak choćby Kasper Schmeichel czy Christian Eriksen nie byli w najlepszej formie. Tam też brakuje porządnej, klasycznej dziewiątki, która by mogła wykańczać akcję <clears throat> Duńczyków. To był ostatni wątek na dzisiaj Mundialu w pigułce. Na razie zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku, który już niebawem. Na razie.